Minos był królem Krety, synem Zeusa i Europy. Ze swoją żoną Pasifae miał córkę, Ariadnę. Gdy Posejdon zesłał Minosowi świętego byka, król miał go złożyć w ofierze, lecz nie posłuchał. W odpowiedzi Bóg morza rzucił urok na jego żonę. Z tej klątwy narodził się Minotaur. Minos, by ukryć hańbę, kazał Dedalowi zbudować dla niego labirynt. Gdy na Kretę przybył Tezeusz, zabił Minotaura, a dzięki nici od Ariadny wydostał się z labiryntu. Minos słynął ze sprawiedliwości. Ustanowił też pierwsze prawa, zniszczył pirackie floty i uczynił z Krety centrum handlu. Po śmierci bogowie wyznaczyli mu zadanie. Wraz z Radamantysem i Ajakosem, jako sędzia zmarłych, rozdzielał ich losy. Dusze, które żyły cnotliwie, kierował do Elizjum. Te, które nie zasłużyły na karę, na pola asfodelowe, a te, których winy były ciężkie, do Tartaru. Ale zanim dusze dotarły do Elizjum, musiały zapomnieć o wszystkim. Jak? O tym w kolejnym filmie.